Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał to jest chyba najlepsze, nasze tradycyjne polskie pozdrowienie, którym witamy się w tą szczególną niedzielę. Zmartwychwstania Pańskiego. Jezus żyje, Jezus zmartwychwstał i tą dobrą nowiną rozpoczynamy kwadransik ze słowem. Widzimy się już za moment. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze słowem, który dzisiaj e, nieco z innego źródła, no nie może być inaczej, jeśli e, świętujemy niedzielę zmartwychwstania Pana Jezusa, niedzielę, w której Wszyscy głośno cieszymy się, radujemy się tym, że Chrystus żyje, że Chrystus pokonał śmierć i wskazuje nam drogę, którą mamy iść, że nasze życie nie kończy się tutaj. Dzisiaj będzie o tym troszkę więcej, ale o tym, że nasze życie tak naprawdę zmierza do, do wieczności. Więc nie będziemy czytali pierwszej księgi królewskiej, nie będziemy rozważali Starego Testamentu, ale chcemy dzisiaj skupić się na Nowym Testamencie, zbudować. Też to, to, tą dzisiejszą naszą pogawędkę na Słowie Bożym z listu do Koryntian, ze słów świętego Pawła, który mówi o zmartwychwstaniu bardzo mocno, bardzo trafnie, i bardzo dosadnie. I przeczytam Wam mój ulubiony fragment, który, który mówi właśnie o zmartwychwstaniu. Więc chciałbym, byśmy przeczytali Słowo Boże, byśmy otworzyli je wspólnie na pierwszym liście do Koryntian, na 15 rozdziale. Od 12 do 19 wersetu. I tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to pierwszy fragment, który przychodzi mi do głowy, kiedy, kiedy mówimy o zmartwychwstaniu. Kiedy ja zastanawiam się, czym zmartwychwstanie jest dla mnie, czym powinno być dla nas, czym nie powinno być dla nas. I przeczytajmy od 12 do 19 wersetu właśnie tę prawdę, którą święty Paweł przekazuje nam w takich słowach. Jeżeli zatem głosi się, że Chrystus zmartwychwstał, to dlaczego twierdzą niektórzy spośród was, że nie ma zmartwychwstania? Jeżeli nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie, próżna jest także nasza wiara, okazuje się bowiem, żeśmy byli fałszywymi świadkami Boga, skoro umarli nie zmartwychwstają. Przeciwko Bogu świadczyliśmy, że wskrzesił Chrystusa. Skoro umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara. I aż dotąd pozostajecie w swoich grzechach. Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. I to jest bardzo ważne zdanie. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieje pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Zobaczcie, co mówi ten, ten, ten werset, ostatni werset, co mówi nam święty Paweł, bo, bo to jest bardzo ważna rzecz i mówi do nas wierzących. On nie mówi tego do niewierzących, do tych, którzy nie położyli żadnej ufności w Chrystusie. On mówi do tych, którzy położyli ufność w Chrystusie, do Ciebie i do mnie, do tych, którzy w tym życiu położyli ufność w Chrystusie. Czyli w tym życiu oddałeś Mu swoje życie, oddałeś Mu jakby lejce, stery swojego życia, oddałeś Mu te sprawy doczesne, oddałeś to, co się dzieje tutaj. Swoją rodzinę, swoje życie osobiste, swoje finanse, czyli jakby oddałeś mu te rzeczy, które w tym życiu są ważne. I święty Paweł mówi do Ciebie i mówi do mnie: Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie pokładamy nadzieję, to znaczy, jeśli nasza ufność jest w Nim położona tylko co do tego, co jest przyziemne, co jest ziemskie, co jest teraźniejsze, a nie pokładamy w Nim. W Chrystusie ufności co do życia wiecznego, co do przyszłości, co do wieczności, która jest przed nami, to jesteśmy najbardziej ze wszystkich ludzi godni politowania. Tak z przełożenia na nasze jesteśmy trochę frajerami. Yy. To jest bardzo mocne słowo, to jest coś, co święty Paweł wydaje się, że, że mówi bardzo radykalnie i bardzo stanowczo. Nie możemy ufać Chrystusowi tylko w tym życiu, ale to życie ma nas prowadzić do kolejnego. To jest, to jest podstawowa koncepcja chrześcijaństwa. Nie żyjemy jako ludzie wierzący, żeby osiągnąć sukces tu na ziemi. Dobrze jest być błogosławionym, dobrze jest odnosić sukces, ale musimy wiedzieć, że nasz dom jest w wieczności, że nasz dom jest w niebie. Musimy wiedzieć, że dążymy do życia, które jest przed nami, że, że to, co zarobiliśmy, zyskaliśmy na tym świecie, to wszystko tak naprawdę będzie niczym, kiedy umrzemy, bo nie weźmiemy tego ze sobą. Weźmiemy ze sobą to, co czyniliśmy w miłości. To, co czyniliśmy w wierze, to dobro, które zadziało się w nas przez wiarę w Pana Jezusa, te uczynki, które wyrastały z wiary, one się będą liczyły, nie to, ile zer na koncie wyniesiemy. Może się okaże, okazać, że najbogatsi na tym świecie będą najbiedniejsi tam. To jest prawda Ewangelii. Mamy nieść naszą ufność i mamy mieć naszą ufność w Chrystusie, który jako pierwszy. Daje nam i pokazuje nam, że jest życie, że jest życie wieczne. To nie jest takie oczywiste, bo czytałem kiedyś jakieś badania wśród katolików, wśród osób wierzących, i okazuje się, że nie każdy katolik wierzy w życie wieczne, nie każdy katolik wierzy, że jest życie po śmierci, nie każdy katolik ma takie przekonanie, mimo że to jest fundament naszej wiary. I, I ważne, żebyśmy sobie dzisiaj zadali to pytanie: czy ja wierzę w to, że jest życie wieczne, a co za tym idzie? Czy żyję dzisiaj tak, jakbym wiedział, że to życie wieczne naprawdę na mnie czeka? I, i to są bardzo praktyczne rzeczy, przez które my możemy sprawdzić bardzo praktyczne pytania, na które powinniśmy sobie odpowiedzieć, bo jeśli żyję ze świadomością, że jest życie wieczne, to. Yy, Moje życie powinno wyglądać trochę inaczej niż życie tego świata. Jeśli ktoś cię zrani, przebaczasz. Mimo, że sprawiedliwości po ludzku w tym nie ma, wiesz, że sprawiedliwość przyjdzie tam. Jeśli ktoś cię okradł, jeśli ktoś zrobił tobie krzywdę, ty możesz mu odpuścić dług, możesz odpuścić mu krzywdę. Dlaczego? Bo wiesz, że sprawiedliwość przyjdzie tam, niekoniecznie tu. Jeśli jesteśmy ludźmi, którzy pokładają naszą ufność w Chrystusie tylko w tym życiu i tylko yy, żyjąc tutaj, w tym co materialne i w tym co teraźniejsze, to będziemy chcieli dochodzić sprawiedliwości dzisiaj. Będziemy chcieli, żeby wszystko było załatwione dzisiaj, żeby wszystko, każdy odpokutował, każdy ci oddał pieniądze, żeby każdy oddał ci to, co ci skradł, bo myślisz i żyjesz tak, jakby nie było drugiego życia. My czekamy i spodziewamy się, oczekujemy nagrody która będzie nagrodą wieczną i dla mnie osobiście wiecie to święto zmartwychwstania jest o tyle ważne i o tyle gdzieś cały czas związane z moją posługą ewangelizacyjną że ja rozumiem znaki które Pan Bóg czyni podczas ewangelizacji uzdrowienia uwolnienia jako pewien przejaw tego życia które czeka na nas po śmierci Znaki, cuda, moc Boża to jest przejaw królestwa Bożego, do którego dotrzemy, do którego e, kiedyś właśnie przejdziemy, do którego zmartwychwstaniemy. E, kiedy ja widzę, jak człowiek zostaje uzdrowiony mocą Ducha Świętego na imię Jezusa, to jest to dla mnie. Kolejny dowód na to, że jest życie po śmierci. Kiedy widzę, jak Bóg uwalnia zniewolonych, e, tak jak obiecał, Jezus czyni to dalej, kiedy głosimy Jego imię, jest to dla mnie kolejny dowód na to, że jest życie e, po śmierci, że jest coś, czego nie widać zmysłami. I chcę Wam powiedzieć, że znalazłem też taką niesamowitą książkę, e, Wskrzeszeni. Ja ją najpierw znalazłem w języku angielskim. Saints Who Raised the Dead ona się nazywała. Można ją znaleźć po angielsku. Empik ją chyba sprowadził i przetłumaczył. Ciekawe, że, że Empik i Esprit ją wydał. I ona jest przetłumaczona jako właśnie w udokumentowane historie 400 przywróceń do życia przez świętych kościoła katolickiego. Jeśli mówimy o znakach które mają przywrócić ludziom wiarę jeśli w to, że, że jest życie po śmierci, to, to jedna z obietnic Chrystusa, Mateusz 10,8, czytamy do, do 10 wersetu, e, że jednym ze znaków jest to, że głosząc Ewangelię będziemy widzieć, jak zmarli są wskrzeszani. I historie świętych w pierwszych wieków pokazują nam bardzo wyraźnie, że to nie była przenośnia, że to nie była parafraza, że to nie było tak sobie powiedziane, no wskrzeszajcie umarłych, że tylko duchowo. Jezus wskrzeszał zmarłych, przywracał ich do życia. Apostołowie to czynili, bo dostali taki nakaz, i pierwsi uczniowie również. Pierwsze wieki chrześcijaństwa są pełne takich historii. Święty Ireneusz w II wieku mówi o tym, że zmarli są wskrzeszani, żyją z nimi w tych pierwszych gminach chrześcijańskich przez wiele, wiele lat. Ale to się dzieje przez całą historię Kościoła w każdym wieku i chciałbym Wam przeczytać jedną z takich historii, które, która zadziała się w życiu świętej Teresy Zawila, czy Zawili, tak się chyba powinno mówić. Ona żyła w XVI wieku i przeczytam Wam jedną z historii, która jest opisana właśnie w tej książce. Kiedy w listopadzie 1561 roku Teresa pracowała przy budowie swojego pierwszego klasztoru, klasztoru karmel, karmelitanek reformowanych, jej siostra Juana, czy tam Juana, pewnie tak się to czyta, wraz z mężem wyjechali gdzieś zostawiając sześcioletniego syna Gonzala samego w domu. Kiedy wrócili, jakaś kobieta czekała na nią. Na Juanę, żeby z nią porozmawiać, i zatrzymała ją w przedsionku. Jej mąż natomiast wszedł do kolejnej izby i zobaczył, że Gonzalo leży martwy na podłodze. Rozpaczliwe próby odsucenia chłopca okazały się bezowocne, dziecko pozostawało trupio blade. Jej mąż zaniósł martwe ciałko syna do Teresy, która wzięła go w ramiona. Całe zdarzenie zatajono przed ciężarną wtedy kobietą z obawy o to, że wstrząs mógłby zaszkodzić nienarodzonemu jeszcze dziecku. Kiedy ojciec i służba szaleli z niepokoju, Teresa mocno przytulała dziecko. Owinęła je welonem i modliła się, aby Bóg oszczędził jego rodzicom cierpienia. Wtedy zjawiła się Juana i z przejęciem zapytała, co się stało. Teresa poleciła jej zachować spokój, tak jakby chodziło o jakiś drobiazg. Gonzalo wkrótce zaczął oddychać. Wyciągnął rączkę i pogłaskał Teresę po twarzy. Wtedy oddała go matce. Jedna z wielu niesamowitych historii opowiedzianych w tej, w tej książce, zebranych w tej książce, udokumentowanych, świadectw przywróceń do życia ponad 400, około 400 świętych Kościoła katolickiego. Jeśli ktoś mówi, że te znaki nie są katolickie, to lepiej poczytać historię Kościoła, lepiej zapoznać się z tym, jak żyli święci. Chcę Wam powiedzieć, że po przeczytaniu nawet spisu treści z tej książki, ciężko znaleźć świętego którego byśmy znali, gdzieś powszechnie czcili i uznawali, który nie wskrzeszałby umarłych. Naprawdę jest tam ich wielu: święty Ignacy z Loyoli, Katarzyna Sieneńska, wielu, wielu, wielu znanych świętych. Więc. Znaki powinny pokazywać nam, i tak powinniśmy je czytać, nie znak dla znaku, że coś się zadzieje i to nam pomoże właśnie w tym życiu, tylko widzieć ponadnaturalne rzeczy, ale one powinny skierować nasz wzrok na życie wieczne, na to, że jest Dawca tej łaski, który mówi: "Halo, tu jestem" i przez te czyny, przez uzdrowienia, uwolnienia, przez wskrzeszenia z martwych Chce ci pokazać, że jest życie po śmierci, chce ci pokazać, że jest życie wieczne, że jest coś więcej niż tylko to, co materialne, to, co można zbadać, to, co można zweryfikować, to, co można dotknąć. Czasami nasza wiedza, słuchajcie, czasami to, że żyjemy w XXI wieku, próbuje nam gdzieś zagmatwać naszą dziecięcą wiarę. To, że mamy super dzisiaj badanie i możliwości medyczne. To nie zaprzecza w żaden sposób temu, że Chrystus dalej chce czynić cuda, że chce dalej czynić znaki, że chce dalej z martwych wstawać. On sam yy, przyszedł i, i, i czynił te rzeczy. On sam przez trzy lata swojej działalności czynił je każdego dnia i sam na końcu, po śmierci na krzyżu, zdecydował się z martwych wstać i pokazać wszystkim, że jest życie. I jako pierwszy, jako nasz przewodnik, wchodzi do nieba. I i później już będziemy świętować to właśnie wydarzenie w niebo wstąpienia Pana Jezusa, kiedy On pokazuje nam, że jest naszym przewodnikiem i drogą. On jest prawdą, on jest życiem. Więc chcecie dzisiaj tego życzyć w tym święcie zmartwychwstania. Chcecie życzyć, żebyś zmartwychwstał dzisiaj na nowo do życia, byś zmartwychwstał do wiary w to, co mówi Słowo Boże, zmartwychwstał do wiary w każdą Jego obietnicę, byś miał wiarę jak dziecko, w to, że. Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy w Jezusa, kto ma z Nim relacje. Niech ten fakt, że zmartwychwstał nie będzie tylko faktem w Twojej głowie i w Twoim umyśle, ale niech Twoje serce dzisiaj naprawdę ucieszy się z tej prawdy, że Chrystus żyje, że Jezus żyje i dzisiaj możesz dlatego Go spotkać. I Duchu Święty, o to Cię dzisiaj prosimy. Ożyw w nas tę prawdę, niech ta prawda w nas żyje, niech napełni nas radością, że Chrystus zmartwychwstał, że Chrystus żyje i że możemy dzisiaj go spotkać, możemy rozdawać go innym. Duchu Święty daj nam w to wiarę, daj nam odwagę i napełni nas szczerą radością z tej wielkiej tajemnicy, która dzieje się dzisiaj na naszych oczach. Niech Bóg będzie uwielbiony w Twoim życiu i niech zmartwychwstaje w Tobie na co dzień. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.